Cześć, cześć. <laughs> S. Siema, stary. <laughs> Byłeś, Klapek, dzisiaj na tym, czy nie byłeś? Ty chyba nie byłeś, co? Cześć, Jakub, miłego wieczorku. Nope. Okej. Mogę przejść tutaj. Jesteśmy teraz po tej drugiej stronie w ogóle. A, tu już byłam. W pracy byłeś. Ok, ok. Ale dziura. Brakuje przycisku tutaj. Możemy pojechać na drugie. O. Możemy pojechać na drugie. Okej. Co to jest? Pewnie jakaś kolejna zagadka. No oczywiście. Kolejne zagadki. Dobra, jakieś trzy rzeczy chyba tu będziemy potrzebować, z tego co widzę. Coś bulgocze. Co za dźwięki jakieś dziwne. Właśnie, muszę sobie podgłośnić. Oho. Nie wiem, z której strony. Pielęgniarka. <gasps> Ale ona trzyma miecz. Znaczy <laughs> nóż. Pielęgniarka z nożem. O kurde. Może uda mi się zakraść do niej.
Cześć, Czotus.
Ładne rzesy. 3.
No właśnie brzydkie. Niezrobione. Dobra, łatwo. Zakradliśmy się. Esunia. Siema, mały lolek. Muchy gnoj plujki.
Głupoty gadasz, i tak są ładne.
O, Jezus.
3.
Kurde. O, musiałam dostać. Jeszcze coś słyszę. Czy to jakiś nowy przeciwnik muchy gnoj plujki? Dobra, czy tam jest kolejna pielęgniarka? Aj. O Jezus. Ile ona ciosów robi tym... <gasps> Ła! Plują pożyczkami po oczach. No u nas umyliśmy wczoraj autko na przegląd i dzisiaj już jest całe zakurzone. Przez to, że robią tutaj cały czas przy ulicy coś. Także masakra. No chyba nie. Mam nadzieję, że przygotowałeś mi jakiś fajny kocyk tam z tyłu, coś. No co chuch? Co chuch? Dobra, tam pudełko z łańcuchami, okej. Zamknięte. Teraz... Oj! Na dół nie mogę iść, mogę iść do góry. Cześć, Balba! Ty, no ale kocyk, musisz mi przygotować kocyk, jakieś przekąski, monsterka tam musisz mi włożyć, wiesz. Ja tak na sucho to ja nie jadę.
To jeszcze zdążysz pójść kupić mi... What the fuck? Jakiś ciepły kocyk. <laughs> Mogę ci dać kocyk i chrupki, zielona cebulka? Nie, no nie będę jadła, tak sobie żartuję. Cześć, Frozen. Okej. Jak zjem zieloną cebulkę, to nikt nie będzie chciał później się do mnie przytulać. Takie całkiem niedobre, no. Wiesz co, ja rano wskoczę do Żabki, sobie kupię może na drogę jakieś foodini czy coś. Okej. Aha, czyli tutaj też coś muszę znaleźć. Okej. Strasznie głośno tu jest. Foodini, <laughs> nie Houdini. Ona wstała? Czy to jest nowa? Oj, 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 oj. Co jest? Dobra. Jest okej, jest okej. <laughs> Stara wstała. No właśnie widzę, że wstała. Dobra. No i jest i on. Czemu on spierdzielił? What the fuck? Gdzie on poszedł? O, ładny obiadek był, ładny. Widziałam zdjęcie. Ty, gdzie on poszedł? A tu jest! Lol, nie widziałam go.
Dobra. I co teraz? Czy ja w tym pokoju jeszcze powinnam coś znaleźć, o czym nie wiem? Chyba nie. O! Kurde! Dobra, już coraz lepiej mi idzie. Ta walka wręcz. Ale jestem zajebista.
Wykrzyknik join na czacie.
Dobra, kolejny, który się zbindował. <laughs> Tu muszę się jakoś dostać na prawo. Ale jak? Przez ten pokój nie mogę jakoś przejść? A, tutaj. Zostałem ręcznie? Dobra, dobra. Ręcznie tak szybko się nie da. Nie oszukuj. Tu sobie odblokujemy. Oho. To zejście w dół. No to let's go. O Boże, pielęgniarka. O, pielęgniarka z rurą. Gdzie to gówno? Dobra, może uda mi się ją załatwić po cichu. Fajnie by było. Type Racer? Co to jest? Chodź tu. No patrz! Co za gnój.
O, dobra, i teraz po cichutku. Po cichutku. No nie, odwróciła się. No i rip. No i... O, ja pierdzielę, od kiedy ona takie kombosy robi? Masakra. A jeszcze wygrał. Dobra, ustawione to wszystko jest. <laughs> Kurde. Niedobrze, bo woda się kończy. Tu jest kolejna i tu jest ten gówniak. Dobra. Cześć, Sirabi. Coś tu nie jest ustawione. <laughs> Dobra. Gdzie jest dany mój naczelny podpowiadacz? Jeszcze coś słyszę. Coś się tam wije. Okej, gdzie ja jestem? Co ja robię w ogóle? O! O! Dobra, już wiem, gdzie mam iść. Wszystko wiem. Wszystko wiem. Drabinką. O! A tu byłam? No właśnie, tak coś czułam, że tu nic nie przeszukiwałam. Tu, tu, tu i na drabinkę trzeba iść. Gubiłam się. Jak ja to zrobiłam? A tu!
Czemu Frozen na PGA nie jedziesz? Klucz z lazurowym okiem. A gdzie ja klucz z lazurowym okiem mam użyć? To jest pytanie. <clears throat> Jezu, ja oglądałam filmiki o tej lobotomii i tak dalej. Straszne. Straszne rzeczy. Ale uwuśnia. Ważne pytanie? No, dawaj.
Hello there.
Cześć. Cześć 3 2 1 1 2 3 5 8. W sensie? Nie ogarniam pytania. O, kibelek. Czekaj, czekaj, chcę zobaczyć. To chyba jest dobra, to na pewno jest zamknięte, jak tu mam przejście. Nie no, nie będziemy żadną płatną jechać. Do Poznania jest jakaś płatna droga? Uch. Pierwsze słyszę. Cztery. Obudź się.
Myślę.
No właśnie, no to nie jechaliśmy żadną płatną. Jechaliśmy 3,5 godziny aż? Dobra. Gdzie ja jestem? Tu jakieś piguły. Watch it go dark. Uch. Jakiś zegar, czy nie wiem co to? Dobra. Obserwowali mnie przez jeden rok, naszprycowali mnie tyloma tabletkami, kiedy wybiła głośna godzina, drżę za każdym... A. Jeden rok.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tabletek. Jeden rok, sześć tabletek. A, bo ja to podniosłam. Jeden rok, sześć tabletek. Nie wiem, która godzina. Buzię <laughs> widzę w tym talerzu. Cześć, Sini. Jeden rok, sześć tabletek było? Sześć tabletek. Dwa razy mruga. Też nie wiem, czy to ważne. Co? Nie słyszę, mam głośną grę. Tu jest jakiś zegar. Coś z tym zegarem. O. Ty, ale... Druga godzina. Jeden rok, sześć tabletek, druga godzina, 1, 6, 2, 2? 1, 6, 2, 2. Okej, trzy strzały w głowę. To mi się podoba. 1, 6, 2, 2. Tak by to, no to wychodziło. Dobra. Cześć, Dany! No, przywołałam cię, Dany, przywołałam cię. Wychodzi na to, że 1, 6, 2, 2. Tylko teraz jak ja mam stąd wrócić, bo się trochę zgubiłam. 1, 6, 2, 2. Zapamiętajcie 1, 6, 2, 2, co? Jak to nie będzie to, to będę się wracać. Dzięki.
Podejrzewam, że mogę źle myśleć, że 1622, ale zobaczymy.
Pamiętamy 1622.
Sprawdzimy, czy to to. I to będzie to po lewej. <clears throat> Jeden rok, 6 tabletek, druga godzina i 2. Esunia. Cześć, Fabstach. Cześć, cześć. To jeszcze drugi łańcuch nam został do zrobienia. Ta zagadka była akurat prosta. Uch. Co się dzieje? Nie mam pojęcia. No, Nurska z nożem. Nurski z nożem. Przeszkodziła mi w toalecie, też bym była zła. Na te nurski wykorzystuję amunicję, bo nie umiem. Okej. Dobra, widzę oponenta. O Boże. Kurde mać. O, zgliczowało ją. Dobra. Te nurski nie reagowały w filmie tylko na dźwięk? Coś tak kojarzę. Że one w filmie chyba reagowały na dźwięk, co nie? Tu jakaś dziura.
Piramidka polowała, ale w ostatnim Silent Hillu chyba była dobra. Coś tak kojarzę, że w ostatnim okazało się, że jest dobra. Ale pamiętam, w pierwszym Silent Hillu było, że ziomek leżał między tymi nurskami na łóżku i one się nie ruszały, dopóki on nie zaczął się ruszać. Musimy obejrzeć sobie Silent Hill na Discordzie. Okej. Strasznie dużo tu jest przeciwników. Jeszcze tu zgodnie z tymi jeździsz. Zgodnie z przepisami. To ja się będę... Jebut. <laughs> Chiperki i piwerko, no to smacznego. Smacznego, mam nadzieję, że seans będzie fajny i że ci nie zawiodę. A myślałam, że tutaj. A ja muszę to najpierw odsunąć. A czekaj, czekaj, czekaj. James? Nie tutaj, tutaj. A to jednak tam mam iść. Czy to jest jakiś przeciwnik? Nie. Idę się napić. Ja nie mam nic ciekawego do picia dzisiaj. Smuteczek. Ja pierdzielę, więcej nie było tych pielęgniarek?
Nie w tą stronę! <laughs> Jakie uniki robi? Jezus Maria. Jeszcze coś tu było. Tam jest ten gówniak. Możemy go nie triggerować. Jak się na niego nie będę patrzeć, to go nie striggeruję. Dobra. On znowu tam jest, patrzy, gapi się. Mówi, że mnie tam zawlecze. Nie chcę. Nie pozwolę, żeby mnie zabrał. Ale kto i gdzie?